Echo tych słów wciąż pulsuje we mnie jak cichy grzmot. Nigdy nie będziesz nikim, powiedział mój ojciec. Dorastałam, niosąc ten ciężar jak kamień na piersi, czując każdą sylabę przeszywającą moją odwagę. W tamtej chwili coś się złamało, ale też coś zaczęło rosnąć. Bo, nieświadomie, to zdanie stało się paliwem, którego nawet nie wiedziałam, że potrzebuję. Każdej nocy, gdy wątpiłam w siebie, przypominałam sobie jego pogardę. I to właśnie z tej pogardy wyrasta ziarno mojej przemiany. Pamiętam jego spojrzenie, zimne, mierzące moją wartość tym, czego jeszcze nie osiągnęłam. Nie było miejsca na marzenia, tylko na wyniki, liczby, władzę, którą tak uwielbiał. A ja, uparta dziewczyna, chciałam więcej. Chciałam wolności, kreatywności, wiedzy. Chciałam udowodnić, że godność i determinacja są warte więcej niż bogactwo bez duszy. Każda jego okrutna uwaga popychała mnie na skraj świata, w którym według niego powinnam żyć. Ale coś we mnie szeptało, że prawdziwa siła wkrótce się ujawni. Czasem siadam i odtwarzam te słowa w myślach, powtarzając je jak mroczny mantr. Ale wtedy zdaję sobie sprawę, każda upokorzenie była przebranym nauczaniem, każda pogarda dowodem wytrwałości. Życie nie dało mi wyboru, poza codziennym wstawaniem z odnowioną odwagą. Chciałam zemsty. Być może, ale nie tej oczywistej i hałaśliwej. Moja była cicha, strategiczna, zbudowana na determinacji, by każdą rzuconą we mnie przeszkodę zamienić w stopnie do mojej wolności. Wpływ tego zdania towarzyszył mi przy każdej decyzji, każdym niepewnym kroku w świecie, który chciałam zdobyć. Ale zamiast mnie zniszczyć, obudziło we mnie coś głębokiego. Pragnienie bycia docenioną nie za to, czego oczekują inni, lecz za to, kim naprawdę jestem. Zdrada, ironia, pogarda. Wszystko to stało się paliwem mojej przemiany. Zrozumiałam, że nie muszę niczego udowadniać jemu, tylko sobie. A jednak dzień, w którym zauważy wszystko, czym się stanę, zbliżał się cicho i nieuchronnie. W pierwszych latach każda noc nauki, każdy finansowy poświęcenie wydawały się przegraną bitwą, ale każdy mały postęp był niewidzialnym zwycięstwem. Nauczyłam się cenić swoją autentyczność ponad to, czego ode mnie oczekiwano. Ból niezauważenia był silny, ale determinacja płonęła jeszcze mocniej. Odkryłam odwagę ukrytą między zmęczeniem a wątpliwością. I tam, w samotności moich wyborów, zaczęłam rozumieć moc prawdziwego wzmocnienia. Jego pogarda, ironiczna i przenikliwa, stała się mapą drogi do mojej niezależności. I właśnie na tym progu, między bólem odrzucenia a przebudzeniem wewnętrznej siły, moja historia naprawdę się zaczyna. Każde jego twarde słowo jest teraz wspomnieniem, które mnie prowadzi, a nie ogranicza. Świat wydawał się za mały dla marzeń, które nosiłam, ale moja determinacja była większa. Cykl bólu i przezwyciężania tworzył cichą napięcie, przygotowując grunt pod zwrot, który miał nadejść. A podczas gdy wielu wątpiło, ja krok po kroku budowałam własną sprawiedliwość. Następny rozdział miał się wkrótce rozwinąć, a on nawet o tym nie wiedział. Nie każdy ból przychodzi, by cię zniszczyć. Nauczyłam się tego wcześnie, nawet gdy każde słowo mojego ojca zdawało się wbijać młot w moją samoocenę. Niektóre rany, zrozumiałam później, niosą w sobie ukryte lekcje, kształtując odwagę i determinację, których nikt nie może odebrać. Każde upokorzenie, każdy złośliwy śmiech były jak ogień, który hartował moją wytrzymałość. Nie wiedziałam jeszcze wtedy, ale ta pogarda stałaby się fundamentem mojej cichej przemiany. I tam, między łzami a ciszą, obiecałam sobie, pewnego dnia cały świat zobaczy, kim naprawdę jestem. Podczas gdy wielu uważało, że moje szanse są nikłe, zaczęłam rozumieć moc niepoddawania się. Każda trudność była testem odwagi, każda porażka lekcją wzmocnienia. Kamienie na mojej drodze stawały się niewidzialnymi stopniami, które tylko ja mogłam dostrzec. I, co dziwne, brak wsparcia przemienił się w wolność do tworzenia, eksperymentowania i budowania. Nie potrzebowałam bro ani natychmiastowego uznania, wystarczała moja własna wiara. Świat jeszcze tego nie wiedział, ale moja przemiana rozwijała się w ciszy. Obietnica innej przyszłości rosła z każdym dniem cichego wysiłku. Każda godzina nauki, każda noc pracy, każdy poświęcony wysiłek wydawały się kształtować mnie jak glinę w niewidzialnych dłoniach. Czułam, jak przemiana zachodzi powoli, lecz nieodparcie, aż w końcu stanie się widoczna. To było jak przygotowywanie niespodzianki, której świat nigdy nie mógłby zignorować. Każde wyzwanie uczyło mnie prawdziwej niezależności. Nie polegać na aprobacie innych ani na łatwych pieniądzach, lecz na sile płynącej z autentyczności. Nawet gdy wątpliwość nalegała, przypominałam sobie, że moja historia nie będzie opowiedziana przez pogardę innych, lecz przez to, co sama zbuduję z odwagą i godnością. Ludzie śmiali się z mojego skromnego początku, moich śmiałych pomysłów, moich nieśmiałych kroków. Ale każdy śmiech był paliwem mojej determinacji, a każda krytyka cichym bodźcem do przezwyciężenia. Zemsta, której szukałam, nie była bezpośrednia, lecz nieunikniona w formie mojej własnej wznoszącej się siły.
Świat miał wkrótce dostrzec moją moc, bez potrzeby, bym o nią krzyczała. Piękno tej cichej obietnicy tkwiło w jej nieuniknioności. Rosłam przy każdym upadku, wzmacniałam się przy każdej przeszkodzie, zbliżając się do wersji siebie, której nikt nie odważył się wyobrazić. Odwaga nie pochodziła z wielkich gestów, lecz z codziennych, drobnych decyzji. Wstać, pracować, uczyć się, nie poddawać. Każdy wysiłek był cegłą budującą nie tylko biznes, ale moją własną wolność i niezależność. A podczas gdy moja rodzina uważała, że mnie lekceważy, odkrywałam, że prawdziwa sprawiedliwość przyjdzie bez hałasu, jedynie przez ciężar mojej autentyczności. I tak, w tym cyklu bólu przemienionego w siłę, czułam, że życie przygotowuje mnie na wielką zmianę. To, co wydawało się niemożliwe, stawało się nieuniknione, a obietnica uznania nie była tylko dla świata, lecz dla mnie samej. Każda chwila cierpienia zamieniała się w cichy sekret mocy, czekający na właściwy moment, by się ujawnić. Ta przemiana nie była jedynie zwycięstwem finansowym czy społecznym, lecz potwierdzeniem, że moja odwaga i determinacja pokonały wszystko. Następny rozdział, spotkanie z rzeczywistością, która kiedyś negowała moją wartość, miał się wkrótce rozpocząć. Dorastałam, słysząc, że nigdy nie będę wystarczająca. Każde małe osiągnięcie było ignorowane. Każdy nowy pomysł spotykał się z cynicznym uśmiechem lub powstrzymanym śmiechem. Mój ojciec cenił tylko wyniki, pieniądze i władzę, a dla niego marzenia były jedynie rozproszeniem. Ja od małego chciałam więcej. Uczyć się, tworzyć, żyć wolna, bez ograniczeń. Ale każda próba pokazania mojej wartości spotykała się z pogardą. A jednak coś we mnie odmawiało uległości wobec tego krytycznego spojrzenia. Pamiętam całe popołudnia, gdy starałam się tłumaczyć mu swoje pomysły, tylko po to, by usłyszeć, to nie przynosi pieniędzy. Potrzebujesz mężczyzny, nie marzeń. Słowa, które cięły głębiej niż jakikolwiek bat, przypominając mi, że moja autentyczność nigdy nie zostanie uznana we własnym domu. Za każdym razem, gdy mówił, poczucie niewystarczalności rosło, ale wraz z nim rosła też moja wytrzymałość. Wcześnie nauczyłam się, żeby przetrwać, muszę znaleźć siłę w sobie samej. Moja matka, cicha i uległa, obserwowała kłótnię jak widz codziennej tragedii. Nigdy nie mówiła, że się mylę, ale też mnie nie broniła. Czułam samotność swoich ambicji, chłód świata we własnym domu. Każda jej rada była nacechowana strachem, każdy gest oznaczony troską o to, co bezpieczne.
Ale ja pragnęłam nie bezpieczeństwa, lecz wolności, a tego nikt mi dać nie mógł. Rodzeństwo patrzyło z daleka, czasem z litością, czasem z ukrytą zazdrością. Dorastanie w takim środowisku nauczyło mnie poruszać się między ocenami, śladami lojalności i drobnymi zdradami. Rodzina, która powinna być bezpieczną przystanią, stawała się polem emocjonalnej bitwy. Każdy ich komentarz, każdy stłumiony śmiech przypominał mi o pogardzie, która czekała na mnie poza własnym domem. I w głębi duszy tylko wzmacniało to cichą determinację, która zaczynała kiełkować. Nawet w obliczu tylu przeciwności, moje ambicje rosły jak nieokiełznany ogień. Uczyłam się sama, planowałam marzenia, w które nikt nie wierzył, budowałam świat, który istniał tylko we mnie. Pogarda mojego ojca nie gasiła mojej autentyczności. Przeciwnie, rozpalała moją odwagę i wzmocnienie. Każdy mały krok, każde ukryte osiągnięcie było aktem cichego oporu. Wiedziałam, że pewnego dnia cały ten ból przyniesie konsekwencje. I to ja napiszę ostatni rozdział. I tak, w sercu tego domu, gdzie wszystko zdawało się być przeciwko mnie, zaczęłam rozumieć siłę niezależności. Każde twarde słowo, każda krytyka, każdy złośliwy żart stawały się paliwem dla mojej przemiany. Uczyłam się, że nie potrzebuję ich aprobaty, by w pełni istnieć. I, nawet nie zdając sobie sprawy, moja droga do uznania i wolności zaczynała się tam, pośród pogardy i braku wsparcia. Następny krok miał stawić czoła izolacji i upadkowi, ale już czułam, że nie będę już tą samą dziewczynką, która kiedyś usłyszała, nigdy nie będziesz nikim. Kropka. Zaczęłam sama, bez wsparcia, bez kapitału i z większą ilością długów niż nadziei. Każde drzwi, do których pukałam, wydawały się zamykać jeszcze mocniej. Każdy uśmiech zachęty zastępowany był spojrzeniami pełnymi litości. Poczucie izolacji było duszące, ale też dziwnie wyzwalające. Wiedziałam, że nikt nie poda mi ręki, więc nauczyłam się iść własną drogą. Każda porażka zmieniała się w naukę, każdy upadek w ciche paliwo. I nawet w samotności coś we mnie nie chciało się poddać. Rodzina wyśmiewała mnie, jakby moje starania były kiepskim żartem. Nie rozumieli, że każda noc pracy, każda godzina nauki była krokiem ku mojej wolności. Żyłam na kawie, determinacji i ukrytych w kieszeni marzeniach. Każdy złośliwy komentarz, każdy stłumiony śmiech wzmacniał moją lojalność wobec samej siebie, moją odwagę, by trwać mimo wszystko. Upokorzenie stawało się paliwem dla przemiany, której nawet nie wiedziałam, że już się dokonuje. Pracowałam nocami, uczyłam się w dzień, balansując między wyczerpaniem a nadzieją.
Godziny ciągnęły się w nieskończoność, a mimo to każda mała wygrana przypominała mi, że moja niezależność warta była każdego poświęcenia. To, co bolesne, stawało się nauką. To, co wydawało się stratą, przekształcało się w rozwój. Odkryłam, że prawdziwa siła nie pochodzi z komfortu, lecz z pokonywania przeciwności. I nawet zmęczona czułam, że każdy krok przybliża mnie do czegoś większego. Każdego dnia mój mały biznes rozwijał się powoli, niemal niezauważalnie dla osób patrzących z zewnątrz. Ale każda sprzedaż, każdy kontakt, każde ciche osiągnięcie wzmacniało mnie. Budowałam nie tylko firmę, lecz własną godność i autentyczność. Ból pogardy ze strony ojca i rodziny przemieniał się w czystą determinację. Uczyłam się, że sprawiedliwość często nie przychodzi od razu, lecz objawia się poprzez rezultaty osiągane z odwagą i wytrwałością. Izolacja nauczyła mnie ufać sobie jak nigdy wcześniej. Nie potrzebowałam bro, uznania ani słów wsparcia. Wystarczała moja determinacja, moja wizja, moja wiara. Każda noc samotności przypominała mi, że droga będzie trudna, ale wolność, niezależność i wzmocnienie warte były każdej łzy. I nawet gdy zmęczenie groziło, że mnie powali, coś we mnie szeptało: przekształcisz każdą trudność w zwycięstwo. I tak, w ciszy moich długich nocy i niekończących się dni, zaczęłam czuć, że zwrot się zbliża. Każda porażka stawała się impulsem, każda cicha krytyka paliwem dla mojego wznoszenia się. W końcu zrozumiałam, że moja siła nie pochodzi z wsparcia innych, lecz z odporności wypracowanej w izolacji. A podczas gdy wielu mnie lekceważyło, przygotowywałam się do cichego zwrotu, który zmieni nie tylko moje życie, lecz także postrzeganie mnie przez wszystkich wokół. Minęły lata, a to, co zaczęło się na improwizowanym stole, powoli przemieniało się w coś większego. Każdy krok, każdy cichy wysiłek zaczynał przynosić owoce, których nikt nie mógł zignorować. Moja mała firma rosła nie tylko liczbowo, lecz w szacunku i uznaniu. Zatrudniałam zespół, otwierałam filie, a każde ciche osiągnięcie było zwycięstwem mojej determinacji. Pogarda ojca już mnie nie definiowała. Moja siła pochodziła z odwagi, by kontynuować, nawet gdy nikt nie wierzył. I świat w końcu zaczynał zauważać moją przemianę. Obserwowałam każdy szczegół rozwoju mojego biznesu, każdego zadowolonego klienta, każdy udany projekt, jak dowód, że moje wybory są warte więcej niż jakiekolwiek uznanie innych. Każda cicha wygrana przypominała mi, że prawdziwa sprawiedliwość przychodzi bez hałasu.
Nie chciałam nikogo upokarzać, lecz udowodnić sobie i światu, że niezależność i wzmocnienie rodzą się z odwagi i determinacji. Każdy dzień był pewnym krokiem w budowaniu własnej wielkości. Nigdy nie mówiłam ojcu o swoich osiągnięciach. Tajemnica mojego sukcesu była moją cichą bronią, moim sposobem oporu wobec pogardy. Każdy krok podejmowany w tajemnicy przypominał mi o sile płynącej z autentyczności. Nie potrzebowałam bro. Satysfakcja z wiedzy, że tworzę własną historię, wystarczała. A z każdym podpisanym kontraktem, każdym uznaniem, moja pewność siebie rosła, podobnie jak pragnienie, by w odpowiednim momencie pokazać siłę przezwyciężania trudności. Moja przemiana nie była jedynie finansowa czy zawodowa, była emocjonalna i duchowa. Uczyłam się panować nad dumą, działać mądrze, nie szukać jawnej zemsty, lecz pozwolić, by moje działania mówiły same za siebie. Każda decyzja była podejmowana świadomie i strategicznie, jakby sadziło się ziarna, by zebrać cichą sprawiedliwość. Rozumiałam, że prawdziwa wielkość nie pochodzi z narzuconej władzy, lecz z umiejętności przemiany bólu w szansę, pogardy w paliwo i krytyki w naukę. Gdy moja firma się konsolidowała, świat zaczynał dostrzegać mój wysiłek i wizję. Z każdym krokiem czułam, że nadszedł czas, by udowodnić swoją wartość, a zwrot nie byłby jedynie niespodzianką dla mnie, lecz dla wszystkich, którzy wątpią. Odwaga, lojalność wobec samej siebie i determinacja wypracowana w izolacji zmieniały się w namacalną siłę. I wiedziałam w głębi, że spotkanie z ojcem i jego zaskoczenie jeszcze nadejdzie, jak kulminacja historii cichego odkupienia. I tak, podczas gdy firma kwitła, pozostawałam dyskretna, czekając na odpowiedni moment. Każda cicha wygrana przypominała mi, że prawdziwa sprawiedliwość nie wymaga ogłaszania, objawia się sama. Pogarda z przeszłości nie miała już nade mną władzy, a moja autentyczność świeciła jako znak zdobytej wolności i niezależności. Świat był gotowy, by być świadkiem mojej pełnej przemiany, ale największą nagrodą nie było zaskoczenie innych. Było poczucie spokoju, że w końcu pokonałam wszystko z godnością. Wreszcie nadszedł dzień. Wszedł do sali nie wiedząc, do kogo należy ta firma. Jego kroki odbijały się echem w korytarzach, które już znałam i kontrolowałam. Ciężar przeszłości wisiał w powietrzu, ale pozostałam spokojna, jak ktoś obserwujący starannie przygotowaną scenę. Gdy zobaczył moje imię na tabliczce, stanął nieruchomo, bez słów, jakby świat na chwilę się zatrzymał. Jego zaskoczenie było ciche, ale intensywne, A każda sekunda tego spojrzenia była potężniejsza niż jakakolwiek zemsta, którą mogłabym zaplanować. Powoli wstałam, bez pośpiechu, czując siłę własnej przemiany. Każdy mięsień mojego ciała mówił, że wygrałam nie dzięki upokorzeniom innych, lecz dzięki odporności i determinacji, które zbudowałam sama. Jego milczenie mówiło głośniej niż każdy triumfalny okrzyk. I w tym momencie zrozumiałam, że moja wygrana nie potrzebuje bro ani krzyków. Wystarczyło ciche uznanie kogoś, kto kiedyś we mnie wątpił. Dzień dobry, proszę pana. Stanowisko jest pana, jeśli pan gotów jest pracować. Moje słowa były pewne, ale bez arogancji, pełne godności i autentyczności. Przełknął ślinę, próbując pojąć zwrot sytuacji, który los przygotował, nie dając mu żadnej kontroli. Każdy mój gest przekazywał wzmocnienie, odwagę i niezależność. A najpotężniejsze ze wszystkiego, nie chciałam go upokorzyć, jedynie pokazać, że sprawiedliwość bywa cicha i nieuchronna. Gdy stał tam w szoku, zdałam sobie sprawę, że to nie chodziło tylko o władzę czy pieniądze. Prawdziwa wielkość, której nigdy nie zrozumiał, zawsze tkwiła w charakterze, w odwadze, by opierać się i przemieniać ból w siłę. Każde poświęcenie, każda zarwana noc, każda chwila samotności doprowadziły mnie do tej chwili. A największą wygraną nie było widzieć jego zaskoczenia, lecz poczuć, że moja wolność i niezależność są wreszcie pełne, nienaruszone i niezachwiane. Próbował mówić, ale słowa nie wychodziły. Jego spojrzenie zdradzało żal, zamęt i może odrobinę późnego szacunku. Pozostałam spokojna, pokazując, że emocjonalne odkupienie nie wymaga krzyków, lecz obecności i pewności siebie. Każda sekunda tego spotkania była lekcją cichego wzmocnienia, dowodem na to, że osobista przemiana przewyższa potrzebę jawnej zemsty. Kontrolowałam własną historię i to było więcej niż jakiekolwiek upokorzenie mogło dać. I tak, w tej chwili pełnej napięcia i znaczenia, zrozumiałam, że moja droga przezwyciężenia osiągnęła punkt kulminacyjny. Wszedł tam nieświadomy, ale wyszedł z pełną świadomością, że lekceważenie kogoś jest zawsze błędem. Moja wygrana nie polegała na jego upadku, lecz na spojrzeniu na niego bez gniewu, zachowując moją autentyczność, godność i wolność nienaruszone. Historia nie potrzebowała słów końcowych. Opowiadała się w każdym geście, w każdej ciszy, w każdym spojrzeniu, które mówiło: stałam się kimś więcej, niż ktokolwiek przypuszczał, że mogę być. Nie musiałam go upokarzać. Każdy mój gest niósł szacunek, nawet wobec tylu lat pogardy.
Moja siła nie tkwiła w sprawianiu, by czuł ból, lecz w pokazaniu, że moja wielkość nie zależy od upadku innych. Spokój był moją najpotężniejszą bronią, cichą, widoczną tylko dla tych, którzy potrafili obserwować. Dostrzegałam każdy szczegół, każdą jego mimikę i uśmiechałam się w duchu, nie z zemsty, lecz z uznania własnej odwagi. Każdy krok, który do tej pory wykonałam, przygotował mnie na tę chwilę autentyczności. Milczenie mówiło więcej niż jakiekolwiek słowa mogłyby. W końcu zrozumiał, że moc nie mierzy się kontrolą nad innymi, lecz charakterem i integralnością zachowaną nawet w obliczu przeciwności. Moja przemiana nie potrzebowała bro. Była widoczna w każdym działaniu, każdej decyzji, każdym spokojnym spojrzeniu, które utrzymałam. Cicha sprawiedliwość jest potężniejsza niż każdy hałaśliwy akt odwetu. I wiedziałam o tym lepiej niż ktokolwiek. Gdy próbował pojąć, co się dzieje, pozostałam stanowcza, świadoma, że moja podróż nie dotyczy zemsty, lecz wolności i niezależności. Każde poświęcenie, każda noc samotności, każda wewnętrzna walka doprowadziły mnie do tego punktu. Emocjonalne odkupienie nie polega na upokarzaniu tych, którzy nam zaszkodzili, lecz na odzyskaniu godności, wzmocnienia i uznania, które zawsze należały do nas. Byłam cała, a on w końcu zdawał sobie sprawę, że prawdziwa siła nigdy nie była o nim. Nie było ostrych słów ani gwałtownych gestów. Tylko pewność kogoś, kto zna własną wartość i wie, że osobista przemiana przewyższa każdą potrzebę odwetu. Mój triumf był cichy, lecz ogromny, bo zbudowany na odwadze, determinacji i autentyczności. A gdy stał tam nieruchomo, czułam wolność pulsującą w każdej włóknie mojego ciała. Wygrana nie musiała być ogłaszana, objawiała się w mojej postawie, spojrzeniu i w spokoju, który czułam. Najpotężniejsze ze wszystkiego było uświadomienie sobie, że w tej chwili prawdziwa sprawiedliwość została osiągnięta, bez potrzeby umniejszania kogokolwiek. Moja wielkość tkwiła w empatii, w zdolności, by nie dać się skorumpować nienawiścią, a mimo to triumfować. Patrzyłam na niego bez gniewu, bez urazy, z pełną świadomością, że każdy poświęcony wysiłek i każde wyzwanie były tego warte. Uznanie, wreszcie, nie przychodziło z zewnątrz, lecz z wnętrza mnie samej. I w tej chwili pełnej znaczenia zrozumiałam, że wolność, niezależność i przezwyciężenie własnych ograniczeń są największą nagrodą, jaką możemy osiągnąć. Pogarda przeszłości nie miała już mocy.
Każda emocjonalna blizna przemieniła się w siłę. Nie potrzebowałam jawnej zemsty, ponieważ prawdziwa wygrana polega na tym, by móc spojrzeć na tych, którzy nas lekceważyli, i poczuć spokój, wzmocnienie i odkupienie. Moja historia nie potrzebowała niczego więcej. Mówiła już wszystko. Niektórzy próbują cię pogrzebać, bo boją się, kim możesz się stać. Wiem o tym najlepiej. Każda krytyka, każdy złośliwy śmiech, każda pogarda służyły temu, by mnie ukształtować, by wzmocnić moją odwagę i determinację. Ból zamienił się w paliwo, a każde poświęcenie doprowadziło mnie tutaj, całą, niezależną i wolną. Dziś moja siła nie zależy od aprobaty innych, zależy od mojej autentyczności, godności i zdolności, by zawsze się podnieść. Mój ojciec mówił, że nigdy nie będę nikim. Dziś pracuje dla mnie, ale tego nie wie. Prawdziwy triumf nie polegał na tym, by zobaczyć go poniżej. Prawdziwy triumf polegał na tym, by móc spojrzeć na niego bez gniewu, bez urazy i zdać sobie sprawę, że moja wolność i niezależność to osiągnięcia, których nikt nie może mi odebrać. Życie nauczyło mnie, że przezwyciężanie nie polega na odwetu, lecz na przemianie każdej przeciwności w naukę i rozwój. To, co wydawało się niemożliwe, stało się nieuchronne. Każda porażka, każda trudność, każda chwila samotności była częścią drogi do mojej własnej wielkości. Nauczyłam się, że prawdziwa moc nie polega na dominowaniu innych, lecz na panowaniu nad sobą, kultywowaniu odwagi, lojalności wobec siebie i determinacji wobec każdego wyzwania. I to właśnie ta cicha siła buduje prawdziwą przemianę. Ta historia nie dotyczy tylko mnie. Dotyczy wszystkich, którzy kiedykolwiek czuli się lekceważeni, niedoceniani, niedowartościowani. Dotyczy tych, którzy słyszeli surowe słowa i odczuli ciężar pogardy. Przesłanie jest jasne. Niektóre bóle nie przychodzą, by cię zniszczyć, lecz by ujawnić, kim naprawdę jesteś i jak daleko możesz zajść, gdy decydujesz się nie akceptować nie do przyjęcia. Wiem, że życie nadal przyniesie wyzwania, ale teraz mnie nie przerażają. Każda przeszkoda jest okazją do wzrostu, każda krytyka szansą, by potwierdzić moją autentyczność. Osobista przemiana to prawdziwy triumf, a odwaga, by wytrwać nawet wtedy, gdy nikt w ciebie nie wierzy, buduje wolność, godność i wzmocnienie. Dziś mogę powiedzieć, niemożliwe to tylko to, czego się nie próbowało. Jeśli czujesz się wyzwany lub niedoceniony, pamiętaj, jesteś nasionem. Można cię podeptać, zignorować, zdyskredytować, ale wciąż będziesz rosnąć, aż rozkwitniesz w odpowiednim czasie. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby śledzić inspirujące historie, takie jak moja. Bo życie składa się ze zwrotów, przezwyciężeń i cichych przemian, a każda z nich zasługuje na to, by przeżyć ją w pełni.